W poniedziałek do Sieradza dotarli pielgrzymi z Kaszub, a konkretnie z Helu. Pątnicy wędrujący na Jasną Górę mają do pokonania sześćset trzydzieści osiem kilometrów. Wędrówka zajmuje im dziewiętnaście dni. Są to dla nich wyjątkowe rekolekcje w drodze. Pielgrzymi z Kaszub zatrzymali się w Sieradzu na nocleg, gdzie przyjęli ich gościnni mieszkańcy. Początkowo jednak przystankiem była Bazylika Mniejsza.
W tym roku mamy wyjątkową aurę, wyjątkową pogodę. W zasadzie dzisiaj jest piętnasty dzień naszego pielgrzymowania. Już ponad pięćset kilometrów mamy w nogach, natomiast Pan Bóg nam pobłogosławił pogodą, bo raptem na dwóch odcinkach gdzieś tam lekko pokropiło. Idziemy w fajnej pogodzie, ale to, co jest, myślę, dużo ważniejsze, to atmosfera, która jest między nami we wspólnocie pielgrzymkowej, którą tworzymy. Także idziemy z radością, idziemy z mnóstwem takiej pozytywnej energii, spotykamy się z wielką, wielką ludzką dobrocią na trasie i to nas gdzieś też bardzo buduje, to nas umacnia. Mamy okazję wypocząć, tak jak tutaj w Sieradzu, nabrać sił do dalszego, do dalszego marszu. No dzisiaj zakończyliśmy te ryczące czterdziestki tak zwane, bo mieliśmy pięć ostatnich dni, gdzie chodziliśmy po czterdzieści kilometrów i więcej. Także no jest to fizyczne zmęczenie, ale, ale nie takie, żeby nie móc tutaj wypocząć i jutro ruszyć w dalszą drogę.
Mhm, ale już blisko.
Już blisko, także odliczamy kilometry, my się śmiejemy, starzy pielgrzymi, którzy idą już któryś raz, że już właściwie w Sieradzu pielgrzymka się kończy, bo po tych czterdziestkach, kiedy następnego dnia mamy do pokonania tam dwadzieścia siedem czy dwadzieścia osiem, to już nie robi nad nas jakiegoś większego wrażenia. To już te kilometry tak naprawdę połykamy i w zasadzie każdy dzień, kiedy zbliżamy się do Jasnej Góry, jest dla nas coraz większą radością i, i w tej radości i w takiej świadomości, że zbliżamy się do celu, jest po prostu łatwiej.
Pielgrzymi, choć zmęczeni, to szczęśliwi, nie narzekają na trudności.
Jak się pani idzie w takiej dalekiej piel- pielgrzymce podróży?
Ja idę kilka dni tylko tak, że tu, tu są inni, którzy chodzą faktycznie długo.
Ale to pewnie pierwsza pielgrzymka, pewnie już kolejna.
Kolejna, chyba z dziesiąta.
Warto chodzić?
Na pewno. Zapraszam wszystkich dzielnych. Ci, którzy chcą coś robić, którzy nie boją się trudów, zostawić komórki swoje na chwilę. Szczególnie młodych.
Do Częstochowy będzie pani szła do końca, tak?
Mam nadzieję.
Aż nad morze pani idzie?
Z Helu idziemy.
Czy startowała właśnie pani stamtąd?
Tak.
I jak wrażenia, jak pogoda?
Pogoda była dobra, troszkę popadało, ale ogólnie to dobrze. Także wspaniale jest.
Ile lat już pani chodzi?
Z Helu to dziewiąty raz.
Jakie są wrażenia na końcu, jak już się dojdzie tyle kilometrów?
No to trzeba dziękować wtedy Matce Bożej.
Jak droga, jak pogoda, jak warunki w ogóle?
To dobrze w miarę.
Czy pierwszy raz idziesz?
Tak, pierwszy raz idę.
Jak wrażenia do tej pory?
Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie jest i No, na pewno przyjdę w przyszłym roku.
A czego oczekujesz na finiszu?
Że moje prośby zostaną wysłuchane, moje intencje.
Kaszubska pielgrzymka wyruszyła w dalszą drogę rankiem następnego dnia, zaś sieradzka czterysta dwunasta pielgrzymka na Jasną Górę wyruszy dwudziestego drugiego sierpnia. Już można dokonywać zapisów w kancelarii pielgrzymkowej w bibliotece parafialnej czynnej codziennie do dwudziestego sierpnia w godzinach od dziewiątej do dwunastej i od szesnastej do dziewiętnastej.